Hejsan, z tej strony Aldona ze Szkoły Języka Szwedzkiego Dalarna. W dzisiejszym odcinku poleje się krew. Pewnie tytuł Wam już podpowiedział, co będzie tematem dzisiejszego odcinka. Otóż podrzucimy Wam słówka i zdania związane z tematem typowo kobiecym, czyli z miesiączką. A jeżeli jesteście ciekawi, jak to się stało, że to właśnie Szwedzi jako pierwsi na świecie w reklamie telewizyjnej pokazali krew miesięcz- miesiączkową w kolorze czerwonym, a nie niebieskim, jako pierwsi na świecie, to zajrzyjcie koniecznie do tego filmu na moim kanale Pofikasz.
Att menstruera, mieć miesiączkę. Att ha mens, mieć okres. En mens, okres. En månadsblödning, miesięczne krwawienie. En menstruationscykel, en menscykel, cykl miesiączkowy. En blödning, krwawienie. Att blöda, krwawić. En dambinda, en binda, podpaska. En tygbinda, podpaska z tkaniny wielokrotnego użytku. En tampong, tampon. En menskopp, en månadskopp, en kopp, kubeczek menstruacyjny. Ett trosskydd, wkładka higieniczna. Mycket kraftiga, rikliga menstruella blödningar. Obfite krwawienia miesiączkowe. En mensvärk, ból miesiączkowy. Smärtsam, bolesny. Receptfria smärtstillande läkemedel, leki przeciwbólowe bez recepty. En sammandragning, skurcz. En pubertet, dojrzewanie płciowe. Lingonvecka, borówkowy tydzień. Sylt i tratten, dżem w lejku. Kommunistveckan, komunistyczny tydzień. Drottningsylt, dżem królowej. Att surfa på den röda vågen, surfować po czerwonej fali. Att hissa den japanska flaggan, wznosić japońską flagę. Tant Röd på besök, Tant Röd i stan. Czerwona ciocia z wizytą, czerwona ciocia w mieście. Mensvärk innebär att det gör ont i den nedre delen av magen, ryggen och ryggslutet när du har mens. Bóle menstruacyjne przejawiają się w bólach podczas miesiączki w dolnych częściach brzucha, w kręgosłupie i w dolnej części kręgosłupa.
Hon blöder rikligt vid varje mens. Ona krwawi bardzo obficie podczas każdej miesiączki. Det finns dambindor med eller utan vingar. Podpaski są z lub bez skrzydełek. Trosskydd är som en binda fast mindre. Den kan inte suga upp lika mycket blod. Wkładki higieniczne są jak podpaski, tyle że mniejsze. Nie są w stanie wchłonąć takiej samej ilości krwi. Läkemedel som innehåller till exempel ibuprofen eller naproxen lindrar ofta mensvärk bäst. Leki zawierające na przykład ibuprofen lub naproxen często najlepiej łagodzą ból menstruacyjny. Spola inte ner bindor eller trosskydd i toaletten eftersom det kan bli stopp då. Nie spuszczaj wkładek higienicznych i podpasek w toalecie, bo mogą utknąć. Kontakta en vårdcentral, barnmorskemottagning eller gynekologisk mottagning om receptfria smärtstillande läkemedel inte hjälper mot din mensvärk. Skontaktuj się z przychodnią, kliniką położniczą lub ginekologiczną, jeśli przeciwbólowe leki bez recepty nie pomagają na Twoje bóle menstruacyjne.
Mam nadzieję, że wszystkie słówka okażą się przydatne w życiu codziennym. Jeżeli macie jakieś sugestie odnośnie tego, czym możemy się zająć w kolejnych odcinkach, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Tymczasem ja się z Wami żegnam, ale zanim się pożegnam, to chciałabym Was zaprosić na kursy języka szwedzkiego, które organizujemy w szkole Dalarna. Jeżeli macie ochotę rozpocząć z nami swoją przygodę z językiem szwedzkim, to nie czekajcie, tylko napiszcie do naszej wspaniałej Dominiki. Dominika czeka na Wasze zgłoszenia pod adresem hej małpa dalarna kropka p l. A teraz już się mogę pożegnać. Hej do i do zobaczenia w kolejnym odcinku.